Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Szymus i zapraszam na kolejny materiał na kanale. Tematem dzisiejszym będzie ostatnia afera związana z karabinem Grot, a dokładniej zupełnie nowy wątek, jaki pojawił się niedawno. Wpierw jednak podsumujmy dotychczasową aferę, która była niczym wrzucenie granatu do szamba. 25 stycznia na stronie Onet pojawił się artykuł dotyczący raportu Pawła Mosznera. To były oficer Gromu oraz instruktor strzelectwa, posiadający nadany mu od samego dowódcy Gromu tytuł instruktora strzelania taktycznego i taktyk antyterrorystycznych. Zebrał on grupę ekspertów złożoną z instruktorów strzelectwa, jak i także rusznikarzy, by dokonać oceny karabinów Grot, wtedy już będących od ponad 2 lat w służbie. Od maja 2020 roku prowadzili testy na kilku karabinkach pochodzących ze stanu Wojska Polskiego. Celem było sprawdzenie opinii pojawiających się wśród żołnierzy dotyczących praktycznego użytkowania broni przez dłuższy okres. Efektem kilkumiesięcznych prac był raport obejmujący opis zalet karabinka, ale także 22 wykrytych wad. Do najgłośniejszych i uznanych za najbardziej krytyczne zaliczono kwestię wypadającego regulatora, przegrzewania się broni, dosyć skomplikowanej konstrukcji złożonej z użyciem śrub oraz kwestii dostawania się do środka piasku i zanieczyszczeń. Wykryte problemy w zdecydowanej większości zaliczono do związanych z kwestią produkcji oraz wykorzystanych materiałów, które można stosunkowo łatwo usunąć. W raporcie zarzucono przede wszystkim nieprawidłowe przetestowanie broni przed przejściem do produkcji pełnoseryjnej. Wspomniano też o dużym prawdopodobieństwie nieprawidłowego zbierania informacji w samym wojsku, a następnie przekazywania go do wykonawcy fabryki broni w Radomiu. Efektem publikacji Onetu była potężna burza w mediach tak tradycyjnych, jak i społecznościowych. Sam minister obrony narodowej wraz z wiceministrem Skurkiewiczem oraz służbami prasowymi Wojsk Obrony Terytorialnej od razu rozpoczęły obronę karabinka oraz jego producenta. Jednak 29 stycznia nastąpił poważny zwrot w całej sprawie. Magazyn militarny Milmag na swojej stronie poinformował o udzieleniu odpowiedzi na jedno z pytań przez Ministerstwo Obrony Narodowej. Dotyczyło ono kwestii pozyskania nowych karabinów wyborowych w miejsce przestarzałych SWD. W listopadzie 2019 roku został nim grot 7.62N. Jest to odmiana karabinu Grot do amunicji 7,62 na 51 mm NATO. Dzięki temu chciano wprowadzić następcę Dragunowa przy jednoczesnym zachowaniu jak największej unifikacji. Jednak wokół całej umowy obejmującej zakup 250 karabinów zapadła cisza. Redaktorzy Milmag wysłali więc zapytania w tej sprawie do ministerstwa, a w uzyskanej odpowiedzi okazało się, że w grudniu 2020 roku ministerstwo anulowało poprzedni kontrakt.
Postępowanie rozpoczęto od nowa, zapraszając do rozmów dwóch producentów. Jednym ponownie została Fabryka Broni Łucznik w Radomiu, drugim zaś Zakłady Mechaniczne Tarnów. Do walki ponownie stanął Grot 7.62N, który naprzeciwko siebie ma karabin wyborowy MWS-25. Konstrukcja z Tarnowa to po prostu kolejne wcielenie samopowtarzalnego karabinu wyborowego SKW 308-338. Powstawał on od 2010 roku, pierwotnie jako członek rodziny karabinów do amunicji 5,56 na 45 mm, 7,62 na 51 i 8,6 na 70. Pierwotnie więc miała to być konkurencja dla opracowywanego równolegle MSBS Radon, który ostatecznie został grotem. Później jednak skupiono się przede wszystkim na odmianach mogących stanowić bazę dla broni wyborowej i tym samym konkurować w walce o bycie następcą SWD. Broń jest wykonana w układzie klasycznym i wyposażona jest w składaną na bok kolbę. Układ gazowy jest wyposażony w tłok i tłoczysko. Większość manipulatorów jest rozłożona identycznie jak w serii AR-10, AR-15. Broń wykorzystuje też te same magazynki na naboje 7,62, co chociażby karabiny rodziny SR-25. Podobny jest także chwyt pistoletowy, jak i również mechanizm spustowy, dzięki czemu można zastosować wybrany przez użytkownika wariant z rynku komercyjnego. Jest także w pełni zgodny ze systemem montażowym M-LOK. Dostępne długości luf to 330, 406, 419 i wreszcie 508 mm. Tak więc mamy do czynienia z bardzo ciekawą sytuacją. Z jednej strony sama fabryka broni, jak i jej produkt są intensywnie bronieni przez ministerstwo, jak też sporą rzeszę sympatyków karabinu. Zarazem jednak ministerstwo po cichu, bez informacji wycofało się z poprzedniej umowy z Łucznikiem dotyczącą zakupu broni wyborowej. Na dodatek w nowym postępowaniu zdecydowano się zaprosić także zakłady z Tarnowa, znane przede wszystkim jako producenci ciężkiej broni wsparcia, w tym karabinów maszynowych UKM 2000, ale także przede wszystkim karabinów wyborowych takich jak BOR, Alex czy wreszcie półcalowy Tor. Na dodatek mają potężną przewagę, produkując już od ponad 10 lat karabin wyborowy BOR do amunicji 7,62 na 51 mm. I warto dodać, że aż do 2017 roku zamówiono zaledwie 196 egzemplarzy w ciągu 10 lat. Wszystko dlatego, że w toku służby wykrywano liczne wady, które zakłady z Tarnowa stopniowo eliminowały, wprowadzając kolejne udoskonalone wersje.
Wiele wykrytych na początku wad było bardzo zbliżonych do tych z Grota. Wśród nich wskazywano m.in. na słabe wykonanie niektórych elementów, stosunkowo krótką ich żywotność, także w stosunku do najważniejszego elementu, a więc lufy. Przy czym co ważne, zakłady z Tarnowa wprowadzały te zmiany sukcesywnie i po 10 latach w 2017 roku otrzymały duży kontrakt na partię ponad 650 karabinów. I w przeciwieństwie do sytuacji z Grotem nie było jakiejś panicznej obrony i wskazywania na lobbowanie na rzecz zagranicznych interesów. Zakłady przyjęły krytykę i rozpoczęły intensywne prace mające na celu udoskonalenie broni. I szczerze mówiąc, ma dosyć spore szanse, by odebrać kontrakt zakładom z Radomia. Zwłaszcza że MWS-25 pod wieloma względami ma układ zbliżony do tego z Grota. A sam zakład ma tony doświadczeń w produkcji ciężkich i precyzyjnie obrabianych luf, niezbędnych do zapewnienia najważniejszego parametru dla broni wyborowej, a więc celności. Natomiast wracając jeszcze do kwestii związanej z podstawowym karabinkiem Grot. Cała ta sprawa pokazuje, jak ważne jest naprawdę porządne przetestowanie broni i wsłuchiwanie się w opinie wielu stron. Chociaż umowa na pierwszą dużą partię ponad 50 tysięcy karabinków została złożona przez jednostkę specjalną NIL, to żaden z pododdziałów wojsk specjalnych nie zdecydował się na zakup tych karabinków. Grom złożył ponowne zamówienie na sprawdzone HK-416. Nawet Straż Więzienna zdecydowała się na zakup konstrukcji zagranicznej w formie Beretty ARX 160. Zabrakło też bez wątpienia rozpoczęcia zamówienia od partii małoseryjnej, kilku tysięcy karabinków. Pozwoliłoby to przetestować przede wszystkim jakość produkcji broni. Sam raport Mosznera dokładnie to pokazuje. Większość z 22 wykrytych awarii dotyczy przede wszystkim kwestii związanych z jakością użytych materiałów lub też jakością procesu produkcyjnego. Sam autor też zaznaczył w wywiadzie dla Onetu, że celem nie jest całkowicie zezłomować wszystkie groty. Celem jest po prostu wdrożenie poprawek niezbędnych do stworzenia z niego naprawdę solidnej konstrukcji. Sam raport wskazuje broń jako całkiem solidną bazę pod przyszły rozwój. Na pewno o wiele bardziej solidną niż takie wpadki jak chociażby brytyjskie L85 czy niechlubny indyjski INSAS, bronie, których nie dało się w żaden sposób poprawić. Grotowi nie jest potrzebny nagły patriotyczny zryw w celu jego obrony niczym Częstochowy. Potrzebne mu jest wsłuchiwanie się w pojawiającą się krytykę i przede wszystkim sprawne eliminowanie wad przez jego producenta, fabrykę broni Łucznik w Radomiu. Pokazali, że są to w stanie zrobić na przykładzie karabinu Beryl. Mam więc nadzieję, że zdołają zrobić to samo z karabinkiem Grot.
Ja na koniec tradycyjnie zapraszam Was do ocen, komentarzy, dyskusji na moim kanale. Jeśli jesteś nowy, serdecznie zapraszam Cię także do subskrypcji oraz kliknięcia przycisku notyfikacji. Koniec transmisji.